Hej, zapraszam Was od tej strony, już po wycieczce. Nadal jeszcze te paznokcie, ale już dzisiaj będą zmienione. Przyszłam do Was z taką oto tematyką. Okno jest otwarte, mieszkam przy rondzie, także dlatego są te odgłosy, więc wybaczcie mi. O zawartości tej mojej paczki. Moja paczka jest bardzo zdezelowana, bo przejechała wiele kilometrów, no i trzeba było ją jakoś, wiecie, umieścić, co by mi nic nie wypadło. Czekajcie, bo ja tutaj mam pamiątki. Wyciągnę wszystko, co dostałam i co kupiłam. Dobra. Spoko. Wszystko jest. Wszystko mamy. Najpierw pokażę Wam, jakie dostałam próbeczki, prezenty darmowe. Próbeczka perfum C, próbeczka Chanel. Bardzo ładny ogólnie zapach. Nie przepadam ogólnie za Chanel, ale ta akurat wersja jest spoko. Krem. Dostałam krem. Słuchajcie, nie spodziewałam się. Normalnie tu jest 15 ml. Także spoko próbeczka. Krem z Lancoma. Dwa kremy, znaczy sera z tej marki Sephora Sephora. My Way Giorgio Armani. Dwa buty, próbeczki. Dwie próbeczki buta. Estée Lauder. Nawet nie wiem, co to jest. Multi Protection Antioxidant Moisturizer SPF 15. Krem, no. Tak, i jeszcze jeden krem z tej marki Sephora Sephora. Oraz ja poprosiłam o tester, czego ja nie wiedziałam. Panie w Sephorze mogą nam zrobić próbkę perfum, których takich, jeżeli takich testerów nie mają, To po prostu odręcznie robią z tych testerów, które stoją na półce. To jest Lancome, ten najnowszy, ja nie pamiętam, jak on się nazywa, z takim brokatowym dodatkiem na buteleczce, więc tak. I to są moje dary. A ja kupiłam paletkę Huda Beauty Rose Quartz. Ja Wam pokazuję karton, ale to nie o karton chodzi. Chodzi o tą cudną zawartość. Co mnie pierwsze zdziwiło ogólnie, nie pamiętam, czy w tej poprzedniej wersji wcześniej były takie, wiecie, tutaj to, co jest tu, było też tutaj na takim plastiku. A teraz tego plastiku nie ma. Są cienie. Oczywiście już wymacane. Ten cień macałam, ten, ten, ten i mat, któryś z matów jeszcze, o ten. Powiem Wam, że ogólnie nie robi ta paletka wrażenia wizualnego. Tak jak się patrzy, taki wiecie, ja też tak <laughs> miałam, jak ją kupiłam, aczkolwiek ja uwielbiam Huda, ale mimo to, że ją bardzo lubię, to nie zrobiła na mnie większego wrażenia, ale jak już zamoczyłam pędzel, położyłam cień na powiekę, to już wszystkie moje takie odeszło. Po prostu najnowszy róż, który no niestety, ale był tylko w wersji mini, ale Krysta, miniaturka nawet bez pędzelka w środku, aż dziwne, no ale okej. Więc tak. Balsam, nie, to jest serum Start w odcieniu truskawki. Powiem Wam, że świetnie wygląda na ustach, bardzo się błyszczy, na tym mi właśnie zależało, żeby właśnie był taki efekt, nie? Błyszczenia. Ja widziałam to w Rubelli bodajże właśnie i przez nią to zakupiłam. I paletka Born This Way, bo wielu rzeczy, które ja chciałam kupić, na przykład najnowszy błyszczyk z Hudy, rozświetlacz Fenty, Fenty rozświetlacz, te takie trzy, nie było, więc nie wiedziałam, musiałam chwilę postać, zastanowić się i kupiłam te dwie paletki. Najpierw Too Faced, najnowsza, Born This Way. Tej pierwszej nie mam, jakoś nie urzekła mnie. Dzisiaj mam wykonany makijaż właśnie tą paletką i powiem Wam, że jeżeli pierwsza jest taka cudowna jak ta, no to warto ją kupić. Powiem Wam, że maty są cudowne. Ja na powiekach mam tak ten, ten, ten i ten. A jeżeli chodzi o miękki, To jest ten i ten. Słuchajcie, ja już w głowie mam co najmniej pomysłów na 5 makijaży, jak patrzę na tą paletkę. I to jest właśnie, kamera nie oddaje w ogóle jej uroku. Absolutnie nie pokażę Wam tego, co ja tu widzę. Zresztą odwrócę później kamerę z lampą i Wam to pokażę. Mam nadzieję, że będzie widać. No i paletka, nad którą zastanawiałam się bardzo, bardzo długo. Ja jestem ogólnie uwielbiam kosmetyki Fenty. Ja uwielbiam te błyszczące, drobinowe rozświetlacze od Fenty. No po prostu ja je uwielbiam i one są dla mnie przepiękne, przecudowne. I dlatego też jak zobaczyłam, że w tamtym roku, co prawda Rihanna, ale w tamtym roku nie robiłam tak zakupów też w Sephorze. Jak zobaczyłam, że Fenty Rihanna wypuściła paletkę cieni, bardzo chciałam ją mieć. Zaczęłam oglądać, bo ja też nie jestem osobą, która kupuje tak, wiecie, wchodzę, kupuję i wychodzę, a później zrobiłam sobie taki, jak to się mówi, research na YouTubie, w internecie, co ludzie o tej paletce mówią. I nie mówili za bardzo dobrze. Nie wiem, nie używałam jeszcze tej paletki, ale zapowiada się świetnie. Nie jest, nie śmierdzi, nie jest złą paletką. Co prawda tutaj to już w ogóle wygląda u mnie w kamerze, jakby to były praktycznie same, oprócz tego chyba, nie, oprócz tego, jakby tu wszystkie same maty były, ale nie są. Są tutaj 3 i tu 3 błyski, które mam nadzieję kryją w sobie takie drobinki jak właśnie te rozświetlacze Diamond Bomb. I ja mam nadzieję, że tutaj będzie też tak, też w tym przypadku tak to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o te mniejsze wersje tych paletek od Rihanny, nie mam ani jednej, jakoś nie kręciły mnie, nie oczekiwałam od nich wiele, ale od tej oczekuję. Mam nadzieję, że się nie zawiodę, aczkolwiek w samej Sephorze ona leżała, zamoczyłam paluchy w tych dwóch pierwszych i stwierdziłam, że to będzie paletka dla mnie. Więc wydaje mi się, że fajnie by było, jakbym zrobiła z Wami 2 albo 3 makijaże tą paletką i zrobiła w ogóle taki specjalny, wiecie, odcinek względem o tej paletce i o tym, co o niej myślę. Teraz zrobię Wam przybliżenie do paletek z lampą.